Pan Jezus w czasie ostatniej wieczerzy zapewnił swoich uczniów, że wtedy, kiedy odejdzie do Ojca przez w niebo wstąpienie, to nie zostawi ich samych. Pośle do nich Ducha Świętego, który będzie ich prowadził, który przypomni im wszystkie słowa, które zostawił im Jezus i doprowadzi ich do wszelkiej prawdy. I doświadczamy w historii Kościoła tego prowadzenia Ducha Świętego i tego dochodzenia do prawdy, bo są takie elementy naszej doktryny, które rozwijają się na przestrzeni wieków i Duch Święty doprowadza Kościół do coraz głębszego ich poznania i zrozumienia. Jednym z takich elementów naszej doktryny, która objawiała się na przestrzeni wieków, była doktryna o odpustach. Od starożytnego Kościoła, w którym pojawiła się taka idea wstawiennictwa za tymi, którzy upadli, którzy bojąc się prześladowań, ulegli tej presji, nie chcieli zaryzykować swojego życia i zaparli się Chrystusa. Ale znaleźli wtedy wstawienników, tych, którzy siedząc w więzieniach cesarskich, wysyłali do biskupów listy pokoju, prosząc o to, żeby pokuta, która zostanie nałożona na tych upadłych, była łagodniejsza. To była pierwsza idea w Kościele wstawiennictwa i pewnej możliwości odpokutowania za życia jakiejś konsekwencji mojej winy, złagodzenia kary, która była związana z grzechem. Ale potem w historii były też pewnego rodzaju nadużycia związane z odpustami, szczególnie w późnym średniowieczu czy w XVI wieku, kiedy jeden z elementów reformacji to był właśnie bunt przeciwko odpustom, którymi handlowano i zarabiano duże pieniądze za darowanie kar doczesnych. Aż po odzyskanie na nowo piękna tej doktryny w XX wieku za sprawą Konstytucji Apostolskiej papieża Pawła VI Indulgentia Doctrina, gdzie całe piękno tego nauczania o odpustach zostało przez papieża wydobyte. Aż do dnia dzisiejszego, kiedy papież Franciszek, ogłaszając rok jubileuszowy, dał wyjątkowy dar. Po raz pierwszy w historii każdy z nas może 2 razy dziennie zyskać odpust zupełny. To jest wyjątkowość tego daru na rok jubileuszowy. Dlatego chciałbym Was, drodzy, zaprosić dzisiaj do takiej refleksji nad tym, czym w ogóle są te odpusty i dlaczego mieć taką świadomość i takie pragnienie zyskiwania ich.
Wydaje mi się, że jest to jeden z takich elementów nauczania Kościoła, który często nie jest do końca dobrze rozumiany. A ilekroć gdzieś w różnych spotkaniach tego roku jubileuszowego o odpustach opowiadam, to zazwyczaj potem jest bardzo dużo pytań, co pokazuje, jak bardzo ten element nauczania potrzebuje wyjaśnienia. Katechizm Kościoła katolickiego, kiedy definiuje, czym są odpusty, to mówi w takich słowach. Odpust jest to darowanie przed Bogiem kary doczesnej za grzechy zgładzone już co do winy. Darowanie przed Bogiem kary doczesnej za grzechy zgładzone już co do winy. To pierwszy element tego nauczania, który trzeba dobrze zrozumieć. Katechizm mówi, że każdy grzech pociąga za sobą dwa skutki. Jeden nazywa wyrażeniem kara wieczna, a drugi kara doczesna. Kara wieczna to jest ta konsekwencja grzechu, która sprawia, że my się odłączamy od Boga. Że mówimy przez nasz grzech Panu Bogu: nie chcę Cię w moim życiu. I to powoduje konsekwencję w tym sensie wieczną, że takie powiedzenie Bogu nie może nas odłączyć od Niego na wieczność. Grzech ciężki sprawia, że niejako wyrzucam Pana Boga z mojego serca, z mojej duszy. Dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy, Pan Jezus mówi: kto mnie miłuje, do tego przyjdę z Ojcem i zamieszkam w Nim. Grzech ciężki sprawia, że my tę obecność Boga, który pragnie mieszkać w naszym sercu, w naszej duszy, wyrzucamy. Ale jest jeszcze druga konsekwencja grzechu. To, co będzie nazywane przez katechizm karą doczesną. To jest ta konsekwencja, która sprawia, że ja niejako karłowacieję w moim człowieczeństwie i w mojej zdolności do kochania i czynienia dobra. Że grzech mnie w jakimś sensie też niszczy tak, że ja potem nie potrafię kochać tak, jak Pan Bóg by chciał tego ode mnie. Nie potrafię czynić takiego dobra, do jakiego jestem wezwany. I jedna i druga ta kara, i to jest najważniejsze do zrozumienia, nie tyle jest nakładana przez Pana Boga na nas jakoś arbitralnie, nakładana niejako, czasami mamy takie obawy, jakby to była jakaś forma gniewu Boga, czy jakiejś zemsty Boga za grzech. Nie. Przez to słowo kara trzeba rozumieć naturalną konsekwencję samego grzechu. Po prostu grzech pociąga za sobą takie konsekwencje, że on naprawdę nas niszczy, że on naprawdę upośledza naszą zdolność do bycia z Bogiem i do kochania i czynienia dobra.
Kara wieczna, to co nazywamy słowem wina, jest darowana nam przez spowiedź. Kiedy przystępujemy do spowiedzi, to może ten nasz grzech, nasza wina zostać zgładzona przez Boże miłosierdzie. Ale Boże miłosierdzie jest tak wielkie, jak podkreśla papież Franciszek, że Bóg chce także w nas naprawić te konsekwencje zła, to co grzech w nas wewnętrznie zniszczył. Nie tylko Bóg chce przywrócić z nami komunię, ale chce również uzdolnić nas na nowo do tego potencjału miłości, jaki w nas jest. I używając jakiegoś obrazu, żeby to może łatwiej było zrozumieć. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że dziecko ma swoją ulubioną zabawkę, ale z powodu swego złego zachowania, nieposłuszeństwa rodzicom, psuje tę zabawkę i zabawka zostaje zniszczona. Z płaczem przybiega do mamy, mama go przytula, daje buziaka w czoło i mówi: nie posłuchałeś mnie, zrobiłeś coś złego, ale nie gniewam się na ciebie, wybaczam ci to zachowanie, kocham cię bardzo. Mama wybacza złe postępowanie dziecka, daruje winę tego złego postępowania. Ale zobaczcie, że wybaczenie winy nie naprawiło wszelkich konsekwencji tego zła. Zabawka nadal jest zepsuta. Nadal jest zniszczona. Wybaczenie nie naprawiło tego, co zniszczył grzech. Potrzeba jeszcze drugiej czynności odkupienia zabawki, naprawienia jej. To jest oczywiście metafora. Ona o tyle jest adekwatna, że pokazuje tę dwuetapowość, to, że naprawdę grzech pociąga za sobą konsekwencje zniszczenia. Minus tej metafory jest taki, że zabawka jest czymś zewnętrznym, a ta kara doczesna, to zniszczenie dokonuje się w nas, wewnątrz. Ale Bóg także właśnie przez owe odpusty pragnie naprawić tę naszą zdolność do kochania, która została upośledzona przez grzech. Używając innego obrazu, możemy powiedzieć, że człowiek jest takim glinianym naczyniem, które może być wypełnione łaską, wodą. I Bóg chce zawsze wypełniać to naczynie w obfitości, w pełni.
Kiedy człowiek popełnia grzech, to zostaje to naczynie opróżnione z tej wody, z łaski, ale równocześnie też kurczy się. Także potem, nawet wtedy, kiedy Bóg na nowo wypełni to naczynie swoją łaską przez sakrament pokuty, to już tej łaski niejako zmieści się mniej w tym naczyniu, bo naczynie jest obkurczone, jest mniejsze. Odpust to jest to poszerzenie tego naczynia na nowo. Przywrócenie tego naczynia do sytuacji pierwotnej, w której Bóg będzie mógł w całej obfitości wypełnić je swoją łaską. Zobaczcie piękną scenę ewangeliczną z 15 rozdziału Ewangelii Łukasza. To jest ta historia o miłosiernym ojcu i marnotrawnych synach. Kiedy wraca marnotrawny syn do ojca, to ojciec nie zatrzymuje się na tym, żeby wybaczyć mu jego winę. Nie tylko mówi mu: kocham cię, czekałem na ciebie, wybaczam, ale również przywraca mu wszystko to, co on utracił przez swój grzech. Bo daruje mu nową szatę, która mówi, że jest synem swojego ojca, nosząc jego szatę. Daruje mu sandały, czyli znak, że nie jest niewolnikiem, tylko człowiekiem wolnym. Przywraca mu wolność, którą utracił przez grzech. I podarowuje mu pierścień, pieczęć, którą może zarządzać majątkiem i dysponować nim na nowo. Ojciec daje coś więcej niż wybaczenie. Daje wybaczenie i przywrócenie pierwotnej sytuacji sprzed grzechu, naprawiając te konsekwencje. Dlatego, drodzy, zobaczcie, że w odpustach najważniejsze są dwie rzeczy. Pierwsza to jest ta wewnętrzna dyspozycja nawrócenia człowieka. Trzeba być po spowiedzi, czyli być w stanie łaski uświęcającej, przyjąć komunię, czyli zjednoczyć się z Chrystusem, mieć w sobie tę wewnętrzną dyspozycję wolności od grzechu, to, że ja nie chcę mieć jakiegokolwiek związku z grzechem, nie chcę go popełniać. To jest ten najtrudniejszy, wydaje się, warunek, żeby tę wolność faktycznie uzyskać. Ale cały ten akcent jest postawiony na nawrócenie człowieka, na to, że ja naprawdę chcę się odciąć od grzechu. I równocześnie drugi element, czyn odpustowy, czyli wejście w konkretny czyn miłości i dobra, bo to właśnie ta miłość i dobro mnie poszerza, przywraca mi tę zdolność do kochania. Dlatego mogę z tego skarbca zasług Chrystusa i innych świętych zaczerpnąć wtedy, kiedy sam jestem gotowy do tego skarbca dokładać dobro. Kiedy ja czynię dobro, Bóg na każde przeze mnie uczynione dobro odpowiada jeszcze większym dobrem, nad obfitością dobra. Tym dobrem, które mnie poszerza.
Tę całą moją niepełnosprawność duchową rehabilituje do tego, żebym był zdolny kochać na miarę samego Boga. To, co z naszej strony najważniejsze, to ta świadomość, że ja mogę te odpusty zyskiwać dla siebie i dla zmarłych, którzy są dla mnie ważni i których kocham. Mogę tym konkretnym gestem miłości komuś z moich bliskich pomóc, sprawić, że ta moja miłość będzie niczym właśnie posługa rehabilitanta wobec niepełnosprawnej osoby. Ja swoją miłością będę rehabilitował kogoś, kto przez swój grzech w jakiś sposób stał się niepełnosprawny w czynieniu dobra i miłości. A czyściec to jest właśnie taki szpital, z którego mamy wyjść w pełni zdrowi. Tak zdrowi, że zdolni do zjednoczenia z Bogiem na wieki i kochający braci i sióstr, którzy żyją w Chrystusie. Bylebyśmy tylko mieli tę świadomość i to pragnienie życia odpustami na co dzień. A przez sam fakt, że jesteście dzisiaj w Kościele Jubileuszowym, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, będąc w stanie łaski uświęcającej i przyjmując dzisiaj komunię, możecie zyskać łaskę odpustu zupełnego, ofiarując ją w swojej intencji czy w intencji kogoś z bliskich zmarłych. Nie zmarnujmy dzisiaj tego daru, ale wyjdźmy wypełnieni obficie Bożym miłosierdziem. Amen.